Panie i panowie, przed wami Akop Szostak!
Znowu się do mnie przypruje banda pedałów, że się nie nadaje i...
Tyberiusz miał walkę w K1, walkę w MMA. Oglądałem jedną walkę, oglądałem drugą. No nie ukrywam, no nic specjalnego w tych walkach nie widziałem i jeżeli będzie walczył w taki sam sposób ze mną, myślę, że ta walka się skończy szybciej, niż ona się zacznie. Wjadę w ciebie jak dzik żołędzi.
I przypomnijmy, to jest pojedynek maksymalnie dwurundowy.
Trafił prawym Akop Szostak, odpowiada Tyberiusz! Ale mocne ciosy! Jest tight clinch, są kolejne ciosy, które spadają w głowę Akopa Szostaka. Czuje krew Kowalczyk!
Kolano! I to może być ostatnia akcja podczas tej gali. Ostatnia i znów Tyberiusz Kowalczyk walczył bardzo, bardzo krótko.
Znowu się do mnie przypruje banda pedałów, że się nie nadaje i...
To nie jest sport dla głupków. To jest sport dla ludzi naprawdę inteligentnych, dla ludzi, którzy umieją panować nad sobą i którzy mają swego rodzaju założenia. To jest chyba największa motywacja, żeby pokazać wszystkim, że no, traktuję to poważnie, że umiem znacznie więcej, naprawdę dużo się nauczyłem i że umiem to wykorzystać.
A więc no, podobna sytuacja jak z Tyberiuszem Kowalczykiem. I teraz machnął potężnie tym lewym sierpem, tak jakby chciał Szostakowi urwać głowę, ale nie urwał, bo nie trafił. Teraz jeszcze raz, no trzeba wykorzystać, przepuścić cios, ale kolana są groźne. W ten sposób Kowalczyk skończył Akopa Szostaka, dlatego że ten kuli się w sobie.
Nie może dać zamykać się Akop w narożniku. Teraz ten prawy prawdopodobnie dokończył dzieła zniszczenia i można szybciutko powiedzieć koniec.
Ciężka miłość, jak to powiedział Damian Grabowski i miał rację. Akop Szostak po raz kolejny przegrywa i po raz kolejny przegrywa bardzo szybko.
Znowu się do mnie przypruje banda pedałów, że się nie nadaje i...
On myśli o ilości lajków, które zbierze na tej walce, a ja skupiam się na tym, jak mocno mu dupę urwę. I tylko to się dla mnie liczy. To, na co ja jestem nastawiony, to po prostu na konsekwencje i na pracę. Jeżeli nie wyjdzie mój plan, to go ponowię. Jeżeli mój plan nie wyjdzie, jeszcze raz go ponowię. Jak mi nie wyjdzie, to jeszcze raz to ponowię i będę to ponawiał do tego momentu, aż po prostu zacznę się modlić o to, żeby ta walka się skończyła. Tomek pokazał, że on ma mięciutką tą szczękę. Tylko że ja nie jestem Tomek i po prawym wyprowadzę lewy. Dwa razy się biłem już nad polskim morzem, dwa razy tam wygrałem, tym razem zrobię to. Ty możesz być królem Instagrama, ale tego dnia ja będę królem klatki. Czekam, koleżko.
Zarówno Erko Jun, jak i Akop Szostak, proszę mi wierzyć, naprawdę oni od lat trenują bardzo, bardzo ciężko, aby sprostać oczekiwaniom swoim i fanów. Erko Jun, ale bomba!
Powiedz, co się stało?
Nie wiem. Nie wiem, nie umiem ci odpowiedzieć.
Wynik.
Kaku mógł przegrać.
No.
Ile? 36 sekund. No to...
Nie dawałeś mu szans?
Nie. Ogólnie myślę, że go oszukali trochę. Bo walka się miała zacząć w parterze.
A widziałeś walkę? Aha.
Wiesz, bo on jest bardzo dobry w parterze i znowu nie miał szansy się pokazać. Jesteś pojebany, nie? Nie no, powiem szczerze. Nie no, nie wolno się śmiać. Nie no, przestań! <laughs> Ale beka.
Teraz już wiem, dlaczego masz zakaz odgórny udzielania wywiadu.
Znowu się do mnie przypruje banda pedałów, że się nie nadaje i...
Wyobraź sobie, że go pierdolę. To jest moja poezja, którą ja napiszę. Gdzie on chciał się ze mną bić? Na podwórku? No to mógł przyjść. No nie ma problemu, w każdą środę w WCA są sparingi. No przecież adres zna. No przykro mi, ale zdjęcie mojego psa ma więcej polubień niż jego cały profil. Jak tak bardzo chciał się bić, no to kurwa jestem tu. Gdzie on jest? Kurwa, jakbym wypuścił ten prawy i bym trafił. No nie masz pewności, że tak się nie stanie. To jest MMA.
Ryzykowna taktyka Kołeckiego, tym bardziej, że ta lewa ręka nie wraca do szczęki.
No ale trafia tam Akopa, widać, że jest podłączony chwilami zawodnik WCA Fight Team.
Knockout! W pierwszej rundzie nie jest żadnym zaskoczeniem.
Może faktycznie to nie jest dla mnie i tyle, tak?